Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat serialu Kenobi oraz tego jednego szokującego momentu, jaki był pod koniec drugiego odcinka. Także zapraszam do dyskusji. Moi drodzy, chyba wszyscy wiemy, o jaki moment chodzi. Myśleliśmy, na pewno ci zatwardziali fani Gwiezdnych Wojen, którzy oglądają wszystko, czytają wszystko, mają całą wiedzę w małym paluszku. Myśleliśmy, że bohaterowie niektórzy są po prostu bezpieczni i nietykalni. No cóż, seri- twórcy serialu pokazali nam, że jednak tak nie jest. Uwaga, moi drodzy, w dalszej części materiału pojawiają się spoilery. Czy Wielki Inkwizytor umarł? Prawdopodobnie nie. Ale zacznijmy od początku. Pod koniec drugiego odcinka Reva zadaje cios w brzuch Wielkiego Inkwizytora, swoim mieczem świetlnym przeszywając na wylot. Później pozostawia go pozornie martwego. Ale czy na pewno? To właśnie trzecia siostra chce zagarnąć całą chwałę za złapanie mistrza Obi-Wana. Okazuje się, że zna tajemnicę tożsamości Dartha Vadera. Wie, że jest nim Anakin Skywalker. Przeżył on pojedynek na planecie Mustafar i stał się bardziej maszyną niż człowiekiem. Wielki Inkwizytor nie będzie jedynym ozdrowieńcem po takiej ranie w brzuchu. Nie musimy szukać daleko. Ozdrowieńcem przecież jest Fennec Shand. Przeżyła ona podobną ranę w księdze Boby Fetta. Została pozostawiona na śmierć po strzale z blastera. Dostała cybernetyczne udoskonalenia i była okazem zdrowia. Istnieje też prawdopodobieństwo, że Wielki Inkwizytor umarł naprawdę. Ale od czego jest klonowanie? Nagle pojawi się jego dokładna kopia i ruszy w pogoń za Revą. Wydaje się, że ulubieniec wszystkich, czuły na moc Paun i były strażnik świątynny Wielki Inkwizytor nie żyje. Ale mnie się zdaje, że mamy trzy teorie do wyboru. Po pierwsze, był to klon, albo to nie był znany z rebeliantów Wielki Inkwizytor i dopiero on dołączy w kolejnym odcinku. Albo ledwo żywy zostanie odratowany w komorze z Baktą, a to oznacza kłopoty dla Obi-Wana i dla Revy. Ponieważ gdy Wielki Inkwizytor będzie się kurował w komorze z Baktą, do akcji wkroczy nie kto inny, tylko Darth Vader. Wszyscy zatwardziali fani Gwiezdnych Wojen, którzy czytali, oglądali wszystko co możliwe, czyli rebeliantów oraz komiksy, wiedzą, jaki los czeka Wielkiego Inkwizytora. Los gorszy niż śmierć.
I run away. I run away. Yeah. I run away.